Cześć! Dzisiaj o jedynej dostępnej z poziomu aparatu cyfrowego funkcji korygującej kolor zdjęcia, czyli balans bieli. Whitebalance, a po polsku balans bieli, to nic innego jak software'owy mechanizm, który ma na celu poprawić odcienie w naszym zdjęciu. Co znaczy poprawić? To znaczy dopasować do tego, jak w rzeczywistości wyglądają. A jak w rzeczywistości wyglądają? Tego nikt nie wie, bo nasz mózg zawsze nas oszukuje. Czyli my wiemy, że coś ma być białe i automatycznie nasz mózg mówi nam, to jest białe, bez względu na światło, w jakim to oglądamy. W aparacie tą funkcję przejmuje tryb automatyczny, który w większości przypadków całkiem dobrze sobie radzi. Dlaczego w ogóle pojawia się zjawisko zmiany koloru światła? O co chodzi? To proste. Podstawowym źródłem światła dla człowieka, Ziemi, jest Słońce. Słońce emituje fale o wszystkich długościach w dość równym składzie. Natomiast nie pada na Ziemię zawsze pod tym samym kątem. Jeżeli fotografowalibyśmy gdzieś w okolicach równikowych w samo południe, wtedy kiedy Słońce pada na Ziemię najbardziej prostopadle i napotyka najmniej przeszkód, to wtedy prawdopodobnie wszystko byłoby idealnie neutralne. Natomiast pojawienie się chmur, zmiana kątu padania światła powodują, że do Ziemi nie dolatują wszystkie fale. Czasami brakuje tych długich, czasami tych krótkich. My musimy ustawieniami dopasować się do tego, aby wszystko wyszło jak najbardziej neutralnie. Ten kolor światła opisywany jest w kelwinach, a to nic innego jak temperatura, do jakiej trzeba ogrzać ciało doskonale czarne, aby emitowało światło albo promieniowanie elektromagnetyczne o danym kolorze, o danym składzie spektralnym. I tak na przykład efektywna wartość światła słonecznego to mniej więcej pięć tysięcy osiemset kelwinów. Wszystko, co jest od tego jaśniejsze, jest automatycznie chłodniejsze w odcieniach, czyli bardziej niebieskie. Promieniowania niebieskiego jest w nim więcej. Wszystko, co jest zimniejsze, jest cieplejsze w barwach. Jest tam więcej promieniowania czerwonego. Wiem, trochę szaleństwo. Cieplejsze, zimniejsze, zimniejsze, cieplejsze. Kto by to pojął? Dlatego z pomocą przychodzą nam ustawienia w aparacie. Tutaj do pewnych symboli zostały dopasowane pewne wartości. I tak przykładowa żaróweczka to temperatura w zależności od modelu aparatu od dwóch i pół tysięcy kelwinów do trzech i pół tysięcy kelwinów. Wschód i zachód słońca to trzy tysiące do czterech tysięcy kelwinów. Lampa błyskowa to jakieś pięć i pół tysiąca kelwinów. Słoneczny dzień to od pięciu tysięcy do sześciu i pół tysiąca kelwinów. Dzień pochmurny to od sześciu i pół tysiąca nawet do ośmiu tysięcy. A gdy światło odbija się od nieboskłonu, czyli jesteśmy w cieniu, osiąga nawet wartość dziesięciu tysięcy kelwinów.
Jak widzimy, wahania i rozbieżności są ogromne, dlatego czasami nie wystarczy ustawić odpowiedniego trybu, bo i tak zdjęcie nie wyjdzie do końca perfekcyjnie. Dlatego czasami musimy użyć ustawień całkowicie manualnych. Mamy do tego celu dwie możliwości. Albo możemy ustawić tryb, w którym my decydujemy o temperaturze, wpisując jego wartość liczbową, albo możemy użyć trybu, w którym definiujemy biel, fotografując ją. Ten pierwszy tryb jest dobry, gdy wykorzystujemy światła typowe, naturalne, jak światło dzienne. Ten drugi tryb sprawdza się, gdy mamy bardzo dużo dziwnych refleksów świetlnych. Na przykład fotografujemy w szpitalu, w którym lamperie są pomalowane na zielono, a światłem jest światło jarzeniowe. W tym świetle brakuje pewnych długości fal, stąd wszystko zawsze wychodzi trupio zielono. Przejdźmy do tego, co widzi nasz aparat. W tym wypadku tryb automatyczny radzi sobie bardzo dobrze. Nie mamy tutaj dziwnej sceny oświetlonej nietypowym światłem. Możemy sobie wybrać dla pewności temperaturę światła w cieniu albo wprowadzić wartość ręcznie. I tu widzimy, że osiągamy idealną neutralność w okolicy sześciu tysięcy kelwinów. Powyżej tej wartości zdjęcie powoli robi się ciepłe. Poniżej tej wartości zdjęcie robi się zimne i niebieskie. Obecnie do wyboru mamy bardzo dużo funkcji, które pozwalają nam ustawić bardzo precyzyjnie balans bieli. Zwłaszcza jeżeli robimy zdjęcia w rawach i dokonujemy korekty później w postprodukcji. Kiedyś fotograf miał do wyboru tylko negatywy czy materiały światłoczułe przystosowane do pracy w świetle dziennym albo w świetle sztucznym. Nawet widzimy po opisie, że ten film przystosowany jest do pracy w temperaturze trzy tysiące dwieście kelwinów bez filtrów. Jeżeli chcemy pracować w wyższej temperaturze, musimy użyć filtra osiemdziesiąt pięć B. Co to oznacza? To proste. Jeżeli zmienialiśmy warunki, w jakich pracujemy, pracując na danym materiale, do wyboru mieliśmy szereg filtrów, które korygowały światło, czyli część promieniowania zwyczajnie przepuszczały, a inną część pochłaniały. Z precyzyjnym ustawieniem balansu bieli w aparacie cyfrowym nie powinno być problemu. Pojawia się on dopiero wtedy, kiedy używamy dwóch różnych źródeł światła. Na przykład łączymy światło dzienne ze światłem sztucznym. Zobaczcie, w tej sytuacji, mając ustawioną temperaturę barwową na światło dzienne, światło sztuczne wydało się być bardzo żółte. Jeżeli dopasujemy się natomiast do światła żółtego, to w tym momencie jest ono neutralne, ale światło dzienne zrobiło się bardzo niebieskie. Jak sobie poradzić i jak skorygować te ustawienia? Jedną z metod jest użycie specjalnych filtrów korekcyjnych, które używa się do dzisiaj w Branży filmowej. Są to filtry C T B i C T O. Nakładamy je na źródło światła, ograniczając część promieniowania. W tej sytuacji łatwiej jest założyć filtr na światło sztuczne niż korygować światło dzienne. Zakładam filtr na światło sztuczne i w tym momencie zdjęcie zrobiło mi się bardzo neutralne. W momencie, kiedy zakładam filtr, oczywiście tracę część promieniowania. W związku z tym na pewno moc światła jest osłabiona. Natomiast jak je wyłączymy, to zobaczymy, że jak najbardziej ono jeszcze dużo daje. Drugą opcją jest zwyczajnie zmienić temperaturę barwową na wartość pomiędzy jednym a drugim ustawieniem. Jak wiemy, światło dzienne to około pięć tysięcy osiemset kelwinów, światło żarowe to trzy tysiące dwieście. Dlatego jeżeli ręcznie ustawimy wartość około cztery tysiące czterysta, to w tym momencie na zdjęciu to, co jest oświetlone światłem dziennym, będzie lekko ciepłe, <clears throat> lekko zimne, a to, co jest oświetlone światłem żarowym, będzie lekko ciepłe. Bardzo wielu profesjonalnych fotografów posługuje się takim ustawieniem. Polecam zobaczyć choćby pracę takiego fotografa jak Gregory Crewdson, który w ten sposób buduje bardzo duży kontrast między ciepłem wnętrza a chłodem przestrzeni świata zewnętrznego. Także aparaty w garść i do pracy, bo nic tak dobrze nie uczy jak praktyka. Do zobaczenia wkrótce.